Przyda ci się. Co, co to jest? E, Emilek. Wiedziałem, że prędzej czy później będę musiał głębiej skrytykować kwestię shortsów, ale nie spodziewałem się, że przede mną zrobi to Emilek. O ironio twórca, który wybił się przez shortsowe komentarzy.
Strzel w suba i tapnij w ekran, a zobaczysz, co się stanie.
No ale dobra, może Emilek przez te kilka miesięcy przejrzał na oczy i zrozumiał, że shortsy są zgubą YouTube'a. Może wreszcie się z nim zgodzę.
Polajkujecie sobie shorta, obejrzycie powiedzmy do połowy, no i tam wam się wyświetla przycisk subskrybuj, tylko że jest taki tyci tyci problem. Jak zostawiacie tego suba, to tam nie ma opcji zaznaczenia dzwoneczka, czyli jak dacie suba, to nie będziecie dostawać z tego kanału żadnych powiadomień o filmach, streamach, cokolwiek. Po prostu zwykły sub, tego dzwonka nie ma i w tym jest problem.
Czek- czekaj, co?
Kanały, które wybiły się przez shorty, mają po sto tysięcy, dwieście, trzysta tysięcy subów, a ich wyświetlenia pod dłuższymi, zwykłymi filmami są naprawdę tragiczne. Mając trzysta tysięcy subów, ich wyświetlenia często wahają się od dwóch tysięcy do dziesięciu koła. To naprawdę jest straszne zjawisko, że teraz można zdobyć tyle pustych subów na shortach, a wyświetlenia w ogóle się na te suby nie przekładają.
Sugerujesz, że każda osoba, która zasubskrybowała ciebie przez shortsa, miałaby otrzymywać powiadomienia o wszystkim?
Komu to potrzebne?
Suby uzyskane z shortsów przekładają się na wyświetlenia shortsów i niech tak pozostanie. Jeżeli myślałeś, że przez ten format zyskasz ogromną ilość subów, które przełożą się na ogromną ilość wyświetleń pod filmami, to byłeś w błędzie. Jedyne, co tym osiągnąłeś, to uśmierciłeś swój kanał. Na swoją pozycję trzeba zapracować, bez pseudoskrótów w postaci pionowych filmików. Jeżeli serio chcesz mieć aktywnych widzów, którzy oglądają twoje filmy, to odstaw shorts. A jeżeli chcesz mieć dużo widzów oglądających twoje shortsy, to odstaw filmy. Ja wiem, że ogromna ilość pustych subów z shortsów jest straszna, ale wizja aktywnych widzów z shortsów pod filmami jest jeszcze gorsza.
Obecnie, kiedy shorty się pojawiły, wydaje mi się, że filmy naprawdę straciły na popularności. W ogóle ludzie wolą teraz oglądać krótsze, minutowe filmiki niż taki dłuższy materiał. Filmy straciły na popularności właśnie przez shorty.
Emilek, filmy nie straciły na popularności, lecz to ty uzbierałeś osoby z shortsów, które nie są zainteresowane filmami. Nie każda osoba, która obejrzała twój shorts o lejsach, będzie chciała obejrzeć dłuższy film komentarii. Czy to przez różnicę kontentu, różnicę stylu, długość materiałów. Odbiorca shortsów różni się na wielu płaszczyznach od odbiorcy filmów, co doskonale rozumiesz, ale nie wyciągasz z tego żadnych wniosków.
Wiele osób, które przegląda shorty, nie wchodzi później na taki kanał, Nie zostawi dzwoneczka, bo zwyczajnie zobaczyli jednego shorta, zostawią suba i sobie pójdą dalej. I to jest problem.
No shit, Sherlock.
Zobaczą shortsa i przejdą do kolejnego. Ci ludzie chcą mieć szybką, tanią i odmurzającą rozrywkę, więc duża część z nich nawet nie wejdzie na twój kanał, by obejrzeć przegląd cringe'u.
Co za ziomek? On chyba z Ohio uciekł. Nie no, chłop albo z Choroszczy, albo z Ohio uciekł.
Jest jedna rzecz, której nie rozumiem. Jak można być świadomym szkodliwości shortsów, nagrać o tym film, narzekać na puste suby i dalej je tworzyć?
To może szkodzić samemu YouTube'owi?
W tym to coś.
Shorty na YouTubie są naprawdę popularne i praktycznie każdy o nich słyszał. Ale czy wiedzieliście, że shorty mają negatywny wpływ na ową platformę?
To jest ten, no, yy, syndrom Sztokholmu. Mam pewne wątpliwości, czy aby na pewno film Emilka powstał, by podkreślić wady w funkcjonowaniu tego zjawiska. Bardziej mi to wygląda na film podpinający się pod ostatnio modne analizy upadku, yy, jak doszło do yy, wykresy na miniaturce. Co by wiele tłumaczyło, czemu Emilek nie dokonał żadnej refleksji, mimo świadomości problemu.
Ludzie idą na łatwiznę. Tak, od kiedy pojawiły się shorty, to teraz dosłownie wybić się może każdy i każdy może zyskać sto tysięcy subów. Nie ma w tym nic złego, totalnie nie.
<laughs> Niech każdy stanie się popularny przez shortsy. Po co w ogóle nagrywać filmy? Najlepiej jakby tym widzom pojawiały się powiadomienia o wszystkim. Miałbym już aktywne suby pod moimi filmami. Miałbym willę. Bardzo zbalansowany.
Wybić się może każdy i każdy może zyskać sto tysięcy subów. Nie ma w tym nic złego, totalnie nie. Tylko problem pojawia się wtedy, gdy ktoś robi naprawdę gówno content.
To jest jakaś autorefleksja? Otrzymałeś olbrzymi zastrzyk subów przez słabe shorty komentarzy.
Suba i tapnij w ekran, a zobaczysz.
I ty jeszcze wymagasz, by pod twoimi filmami było ponad pięć tysięcy wyświetleń. A co do twoich filmów, wiesz, nagrywając o Noliv i oskarżając ją o demoralizację, najpierw zadbałbym o swoją pozycję.
W filmach minecraftowych, które oglądają dzieci, dajesz linka do swojego O F a i jeszcze oferujesz jakieś zniżki. To jest niesmaczne i nieetyczne.
Sam posiadasz młodą widownię i nie wiem, czy promowanie swojego Discorda z kanałem N S F V jest do końca smaczne i etyczne.
Discord, Instagram, wszystko masz tam w opisie.
Już nawet nie mówiąc, że w swoich materiałach sam przeklinasz, palisz i wejpujesz.
A co do tego, że palę, mam dziewiętnastkę, więc chyba mi wolno. Ale im tego nie wytłumaczysz, ponieważ mają go za idola i są nim zaślepieni do szpiku kości.
Jakbym chciał nagrać film o kobiecie, która spadła z dziesiątego piętra, to nie robiłbym z niego pokazu najgorszych przejść na YouTubie.
A później nie wytrzymuje Puszcza ten parapet i spada z impetem w dół. To wszystko wydarzyło się trzydziestego pierwszego października tego roku w Szczecinie na ulicy Wilczej. Chodzi
Jaki brak wyczucia i gustu trzeba mieć, by wstawić coś takiego do internetu? Nie płacz, że masz puste suby, bo sam jesteś za to odpowiedzialny. Chciałeś zjeść ciastko i mieć ciastko. Chciałeś mieć szybką sławę na YouTubie, nie spędzając zbyt wiele czasu nad tworzeniem filmów, czego skutki widzisz teraz.
Teraz można zdobyć tyle pustych subów.
To jest chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Pamiętajcie, nie nagrywajcie shortsów.